Witaj, Tomaszu. Słuchaj, nagrywam ten film specjalnie dla Ciebie, bo pytałeś mnie kiedyś o różne obiektywy, o różne matryce i tak dalej. Więc wpadłem dzisiaj na dziki pomysł, że mogę Ci to wytłumaczyć. <clears throat> Witajcie. Może zaczniemy od tego, <clears throat> czym jest matryca. Otóż w starych aparatach kliszowych <clears throat> takim, że tak powiem, nośnikiem obrazu była klisza. Klisza, która znajdowała się wewnątrz, za lustrem i za migawką. Klisza pełnoklatkowa, czyli taka, jaką miały kiedyś filmy, była mniej więcej tego rozmiaru. Chciałem Wam pokazać lustro. To jest stary aparat A C cztery, bodajże to, to był Pentacon. W każdym razie taki po prostu już uszkodzony, dostałem gratis do obiektywu. Do czego, do czego zmierzam? Duży, duże lustro świadczy o tym, że ta klatka, na którym jest zapisywany, rejestrowany obraz, również jest duża. Tak samo jest w świecie cyfrowym. W świecie, w świecie cyfrowym zamiast filmu na celuloidzie, światłoczułego oczywiście, tam były różne, różne czułości, jak widzicie, od dwudziestu pięciu A S A, czyli, czyli I S O obecnie. No i tu było to tłumaczone w dinach, te diny można było przeliczać na, na asy i również na wschodnioeuropejskie gosty, czyli, czyli taka miara rosyjska była. I teraz, skoro już wymyślono aparaty z, z matrycą światłoczułą, elektronicznym takim sensorem, który, który odbiera właśnie światło i rejestruje to światło, no to wymyślono albo, znaczy wymyślono kilka rozmiarów matryc. I o tym właśnie teraz chciałem mówić. Najpopularniejszym rozmiarem matrycy jest tak zwana A P S C. To jest innymi słowy niepełna klatka. Niepeł-, niepełna klatka jest sporo mniejsza, tak jak to lustro jest mniejsze od tego poprzedniego i y, rejestruje nam obraz w równie dobrym stopniu jak klatka y, obra-, aparatu y, pełnoklatkowego, z tym, że mm, troszeczkę nam się gubi tutaj cała, mm, cała ta historia z, związana z, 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 z kątami widzenia obiektywu, bo teraz przejdę może do y, patyczków. Mam tutaj dwa patyczki, które są o takie i proszę spojrzeć, że jeżeli sobie wyobrazimy, że nasz obraz, nasz obraz jest po jednej stronie, tutaj gdzie są łapki tych, tych drapaczek, jest po jednej stronie, niech to będzie powiedzmy samochodzik. Samochodzik będzie tu. To na dużej klatce, czyli tu, powiedzmy, jeżeli to jest nasza, nasza pełna klatka, to zapisze się nam cały samochód. Cały samochód się zapisze z tego, z tego powodu, że po prostu koło obrazowe, czyli to, co widzi obiektyw, będzie ten samochód pokazywał w całości i jeszcze troszkę tła. Natomiast jeżeli użyjemy aparatu z matrycą A P S C, czyli z tą mniejszą matrycą, o który, którą pokazywałem na przykładzie Sony A trzysta pięćdziesiąt, ten samochodzik będzie, powiedzmy, widziany taką matrycą. Nie taką jak poprzednio, ale troszeczkę mniejszą. I stąd mówimy o kropie, czyli o y, tak jakby częściowym y, krop, no, wycięcie y, jest y, po prostu kawałkiem tej, tej matrycy y, pełnoklatkowej, ale tak samo jest na środku i obejmuje obszar tylko troszeczkę węższy. I dlatego ten samochodzik będzie widziany, że tak powiem, nie w całości, tylko troszeczkę mniejszy, dlatego że mm, po prostu kąty widzenia są węższe. Następnym, że tak powiem, etapem, który, który jest dość popularnym w obecnych aparatach, jest tak zwana mikro cztery trzecie. Mikro cztery trzecie, tu akurat mam Panasonica Lumixa. Matryca jest bezpośrednio, już bez lustra, bo jak wiemy, te aparaty są bezlusterkowe. Jest taka, jest jeszcze mniejsza niż matryca w tych, w tych A P S C. To znaczy, musicie sobie wyobrazić troszeczkę inną skalę. No ja w tej chwili nie mam dokładnie takiej samej skali przedmiotów, które, które by nam to wszystko pokazywały, ale System bezlusterkowców, również mikro cztery trzecie, albo tam są różne, różne firmy mają różne matryce i tak dalej. Ta akurat jest mikro cztery trzecie, czyli chodzi o to, że przekątna tej matrycy, o tej tutaj widzianej, jest wielkości jednego cala. Jednego cala, a proporcje tej matrycy jest cztery do trzech. cztery u podstawy, trzy w wysokości. I takim, taką, taką matrycą zrobimy zdjęcia tego naszego samochodzika, które będą znacznie bardziej, że tak powiem, wyraźne i bardziej dokładne, ponieważ ta matryca pokaże ten samochód bardziej z bliska. Dla, dlaczego? Dlatego, że po prostu kadr będzie okrojony, będzie mniejszy i będzie niejako kropem tego kadru, czyli tego, tego A P S C. Czyli można powiedzieć, że kadr z mikro cztery trzecie jest również kropem kadru, kadru z klatki pełnej. Ten stosunek wynosi akurat razy dwa, czyli generalnie dwie klatki powiększone dwa razy, znaczy jedna klatka powiększona dwa razy pokazuje nam dokładnie zasięg klatki, klatki pełnej. I jeszcze pokażę na tych patyczkach, moich tu kochanych drapaczkach. To są bardzo przydatne rzeczy do drapania w plecy. Proszę bardzo. Na tej wysokości jest, po, po, postaram się tego nie, nie przesunąć, jest mikro cztery trzecie, a na tej wysokości, o tutaj, czyli trochę dalej jest yy, A P S C, a jeszcze dalej jest pełna klatka. I to jest, że tak powiem, nie, nie wszystko, co nam oferują aparaty yy, elektroniczne z, z migawką i, że tak powiem, z, z, tą, z tą całą matrycą elektroniczną. Są aparaty, powiedzmy takie jak ten Sony. To jest stary model, ale jest on bardzo, bardzo, że tak powiem, udany przez Sonego zro-, zrobiony. Ten model, w zasadzie cały aparat dzieje się tutaj. Tu jest również matryca i tu jest wszystko, natomiast to jest w zasadzie tylko puszka na baterię, która ma wyświetlacz i te elementy sterujące oraz wizjer. Wizjer, który pokazuje nam obraz z drugiego, takiego mniejszego wyświetlacza, który znajduje się w tym miejscu. I teraz tak, wielkość tej matrycy jest nieduża. Ona jest Powiedzmy wielkości tak realnie wielkości paznokcia. Ta matryca w, w tych aparatach kompaktowych. Również w takich popularnych kilka lat wcześniej aparatach ta, ta matryczka jest nieduża. Ale powiem Wam, że te małe matryce, jak widzicie tutaj, mają dość duże, do, dość dużą rozdzielczość. czternaście megapikseli to jest czternaście milionów pikseli. I to się mieści w takim maleństwie. Obecnie w telefonach matryca jest jeszcze mniejsza niż ten mój paznokieć, po który pokazałem przed chwilą, ale pokazuje nam yy, znacznie, znacznie, znacznie mniejsza jest, powiedzmy o takiej wielkości i yy, pokazuje nam równie dobrze, bo każdy już widział przecież zdjęcia yy, z, z komórek i to się sprawdza również do nagrywania filmów. Tu chciałem Wam jeszcze pokazać, że mam Olympusa. Olympusa to jest E P L pięć, taki, taki model, który ma dokładnie taką samą matrycę mikro cztery trzecie jak ten Lumix pokazywany wcześniej, ale jest powiedzmy znacznie mniejszy, to jest niemalże kompaktowy, kompaktowych rozmiarów aparacik, również z dużą, z dużą matrycą szesnaście megapikseli. Otóż ten wyścig, który był na megapiksele między firmami yy, fotograficznymi, w pewnym momencie zaczął gonić w piętkę, ponieważ ludzie chcieli mieć jak największą rozdzielczość obrazu. Więc wymyślono na przykład sześćdziesiąt dwa megapiksele. Potem wymyślono jeszcze więcej. Ja w komórce, którą, którą wam, was filmuję, znaczy dla was filmuję, jest sto osiem megapikseli. Ale co z tego, skoro wtedy pliki zdjęciowe są bardzo duże, zajmują bardzo dużo miejsca, a w zasadzie mało kto dalej pracuje na zdjęciach, w sensie albo je przycina, albo wydobywa twarz z tłumu, żeby była rozpoznawalna. No wydaje mi się, że to już jest, że tak powiem, przesada, takie, takie duże, takie duże powiększenia. Ale chciałem jeszcze pokazać coś, o czym, o czym nasz Tomasz chciał wiedzieć więcej. Otóż obiektyw, obiektyw tak zwany C C T V. C C T V, tutaj jest, proszę, napisane. C C T V to jest taki taki, taki system telewizji przemysłowej. C C T V to znaczy, że jest nagrywanie w kółko, circular, tam endless i tak dalej, T V. O co chodzi? Otóż kamery ochrony nagrywają cały czas i w momencie, kiedy mm, potrzeba y, wyłuskać jakiś, y, jakiś detal, y, powiedzmy, dla ochrony, no to wtedy mamy materiał, powiedzmy, z całego dnia, który wtedy ewentualnie można to przejrzeć i zobaczyć dokładnie, kto zrobił krzywdę, kto przeciął oponę i tak dalej. I te obiektywy to są bardzo, bardzo małe szkiełka, dość udane i zawsze są, i zawsze są yy, jasne. Dlaczego są jasne? No bo kamery, wiadomo, filmują całą dobę, również, również nocą. Proszę spojrzeć, ta jest dwadzieścia pięć milimetrów jest tej ogniskowej, ale jest jeden i cztery, czyli dwadzieścia pięć, jeden cztery. Taki obiektyw dla aparatu, powiedzmy takiego mikro cztery trzecie, czy też dla aparatów z większą matrycą, kosztuje kupę pieniędzy. Kupa pieniędzy to znaczy, że jest więcej niż powiedzmy półtora tysiąca złotych. I teraz tak, proszę spojrzeć, że ten, ten aparat ma soczewkę tutaj niewielkich rozmiarów. Soczewka do mikro cztery trzecie, ta, ta tylna aparatu, no jest większa. No może akurat nie, nie, nie w tym, który wyjąłem, ale, ale no powiedzmy dla, dla aparatów, które są no, pełnoklatkowe, ta soczewka tutaj z tyłu jest mniej więcej dwa razy taka. Skąd to się bierze? Ta kamerka była przykręcona do takiej kamery C C T V, o, powiedzmy tak, i tak wyglądała kamera C C T V. W niej w środku był taki sensor, który był wielkości mniej więcej takiej, takiej jak nasze, mm, mają obecnie nasze telefony, czyli takiego półpaznokcia, ale postanowiono te, te obiektywy wykorzystywać w fotografii. Żeby go wykorzystać w fotografii, trzeba spowodować, żeby to koło obrazowe było ciut większe niż, niż nasza matryca, bo inaczej w rogach będą się pojada-, po-, pojawiać ciemne miejsca, na które, które będą po prostu cieniem tej, tej obwódki, bądź cieniem tutaj z przodu tego, tego, tej, tej osłony przeciwsłonecznej i wymyślono, że one będą doskonałe do tak zwanej makrofotografii. Makrofotografia to jest zdjęcie, które wykonuje się danemu detalowi, żeby otrzymać jego duże powiększenie. Duże powiększenie możemy uzyskać na przykład odsuwając obiektyw od matrycy. Wtedy, że tak powiem, jego ta, to, to, to koło obrazowe, wiecie, jeżeli teraz powiedzmy nie obejmuje w całości, winietuje na brzegach, odstawimy go dalej, ten obraz będzie niejako szerszy na zasadzie właśnie tych patyczków, które pokazywałem, tych drapaczek, będzie niejako większy, będzie troszeczkę mm, ciemniejszy, ale to nam nie szkodzi, ponieważ y, i tak mamy jeden przecinek cztery y, światłosiły tego obiektywu. Dlatego też w większości przypadków te obiektywy współpracują z tak zwanym pierścieniem dystansowym, o, który ten pierścień już można przymocować do takiej specjalnej, do takiego specjalnego adaptera, który pasuje tylko i wyłącznie do, do aparatów, które mają mocowanie mikro cztery trzecie. I tak jak wcześniej pokazywałem Wam tutaj yy, tego Panasonica Lumixa, ten Panasonic będzie doskonałym uzupełnieniem tego obiektywu. Tu trzeba tylko znaleźć tą kropeczkę magiczną, o, która nam ładnie tutaj będzie współpracować. Klik, zamknęło się. I teraz ustawiamy ręcznie na, na tym, jaką chcemy. Myślę, że tu jest tak, że jak patrzymy do, z góry na obiektyw, no to jest właściwa y, głębia ostrości. Bierzemy powiedzmy dwa osiem, włączamy aparat w trybie A, nie S, o, tutaj w trybie A i ten nasz aparat zaraz powinien nam pokazać, pokazać co, co będziemy oglądać. Yy, już moment, czekajcie, wyjdę z tego Wi-Fi i pokażę Wam kawałek tego, tego samochodu, który jest no, dość dobrym tutaj nam przykładem do robienia zdjęć. Już zalecany filtr off.
I momencik, zaraz, zaraz wracam. No, już jestem, bo zapomniałem, jak przerzucić z menu na ten. I spójrzcie, co się dzieje. Teraz ten, ten obiektyw, no w zasadzie jest w stanie wyostrzyć dalej. Ale też nie za bardzo, bo już się, proszę bardzo, o tu przymyka. Przymyka się nam cała ta mm, odległość. Nie, sorry, bo ja nie tym kręcę. Tu mamy near albo far. No to się nie uda, jak już jest pierścień, ale mogę Wam pokazać, jak to działa w przypadku tego samochodu. O, gdzie tu jest? Bo tu z tą komórką to nie bardzo widzę, co, co robię. Mm. I tu mamy samochód, tak? Mamy czy nie mamy? To zrobimy tak, złożymy. O. I będziemy próbować wyostrzyć. Halo. O, tu już jest kawałek naszego, tu widać na moje oświetlenie, ten, ten krzyżyk taki, ale nie o to chodzi. O, nie wiem, tu już coś złapałem. O. I zobaczcie, ostrzymy już bez, bez ruchów yy, tym yy, pierścieniami, tylko samym, samym, samym aparatem, przesuwając. No, to możemy zrobić już detal naprawdę nieduży, powiedzmy tą oponę, jego koło z bardzo bliskiej odległości tym obiektywem C C T V. Jeszcze chciałem tylko zauważyć, że te obiektywy są śmiesznie tanie, bo na przykład ten, który, który mam tutaj w tej chwili założony do Lumixa, on kosztował, nie pamiętam, no ale sto piętnaście złotych, sto szesnaście, jakoś tak. No. Także jest y, y, użyteczny, ale tylko, że tak powiem, do pewnego rodzaju zdjęć. No, także drogi Tomaszu, drodzy słuchający, tak to wygląda. Pozdrawiam.